Apokalipsa dzień po dniu. Konflikt na ziemi. A gdy otworzył pieczęć drugą, usłyszałem drugą istotę żyjącą, gdy mówiła: przyjdź. Wyszedł inny koń, barwy ognia, a siedzącemu na nim dano odebrać ziemi pokój, by się wzajemnie ludzie zabijali, i dano mu wielki miecz. Apokalipsa, rozdział 6, wiersze 3 i 4. Kiedy ziemskie państwo rozszerza swoje granice i zaczyna zabierać ziemię okolicznym krajom, nie pozostaje to niezauważone. To samo stało się, gdy chrześcijaństwo zaczęło nawracać pogan w Cesarstwie Rzymskim. Władcy imperium, w którym państwo i religia były ze sobą ściśle powiązane, poczuli bezpośrednie zagrożenie, ponieważ ci, którzy kiedyś palili kadzidło cesarzowi jako bóstwu, teraz odmawiali ugięcia przed nim kolan. Szatan sprawił, że władze rzymskie zwróciły się przeciwko chrześcijaństwu, dlatego po otwarciu drugiej pieczęci widzimy wielki miecz i konia barwy ognia, czyli koloru, który kojarzy się z rozlewem krwi. Kościół w tamtym czasie, reprezentowany przez zbór w Smyrnie, był prześladowany i doświadczał wielu ucisków. Stawiał jednak czoła tym mrocznym czasom, pamiętając o obietnicy Chrystusa. Bądź wierny aż do śmierci, a dam ci wieniec życia. Apokalipsa 2:10. Walcząc przeciwko tej czystej wierze, szatan często ucieka się do siły i przymusu, chcąc w ten sposób uciszyć opozycję. Jednak aż do IV wieku chrześcijaństwo cały czas się rozwijało, ponieważ wiara umierających świadków wywierała niezatarte wrażenie na tych, którzy patrzyli na ich niesprawiedliwą i okrutną śmierć. W tych niespokojnych czasach jesteśmy kuszeni, aby pragnąć pokoju na świecie. Pamiętajmy jednak o słowach Jezusa. Nie sądźcie, że przyszedłem pokój przynieść na ziemię. Nie przyszedłem przynieść pokoju, ale miecz. Mateusz 10:34. To wam powiedziałem, abyście pokój we mnie mieli. Na świecie doznacie ucisku, ale odwagi, ja zwyciężyłem świat. Jan 16:33. W pewnym momencie nadszedł jednak w historii Kościoła czas, kiedy prześladowania dobiegły końca, a świat zaakceptował odrzucane wcześniej chrześcijaństwo. Skoro Jezus zapowiedział, że świat będzie nienawidził chrześcijan, skąd ta nagła zmiana? Jan 15:19. Czy prześladowania mogłyby nas uśpić? Czy to możliwe, że potrzebujemy przebudzenia? Zacznijmy modlitwę razem. Święty Panie, pomóż mi być wiernym w dzieleniu się Ewangelią pośród trudnych okoliczności oraz pozwól mi być gotowym postawić Chrystusa na pierwszym miejscu, nawet ponad własne życie.
Do dalszego studiowania. Dzieje Apostolskie, rozdział 14, wiersz 22. Drugi list do Tymoteusza, rozdział 3, wiersz 12. Ewangelia Mateusza, rozdział 5, wiersze od 10 do 12.